Jesteśmy w zasadzie na półmetku pierwszej kadencji. Co pan uznaje za największy sukces tych pierwszych 2 lat?
Największy sukces dla mnie to nasze nyskie bony wychowawcze. Dotyczą kilkuset rodzin z naszej gminy i moim zdaniem są początkiem walki o demografię, walki o nyskie rodziny i jestem przekonany, że to, czy jestem burmistrzem, czy nie będę, to każdy mój następca będzie te bony podtrzymywał lub je rozszerzał w zależności od tego, w jakiej kondycji finansowej będzie gmina. Ale od tego moim zdaniem nie ma odwrotu, dlatego traktuję to jako największy sukces. Wskazujemy na to, że Nysa to ludzie, ludzie są najważniejsi i dla mnie dlatego od tego już nie ma odwrotu i to mnie bardzo cieszy. To jest początek walki o nyskie rodziny.
Drugi i trzeci największy sukces, żeby tak sportowo, żeby podium zamknąć.
Na pewno FSD, na pewno zakup terenu od FSO, to jest teren, który wrócił do Nysy po kilkunastu latach niebytu. Dla mnie symbol upadku FSO był jednocześnie symbolem upadku gospodarczego całej Nysy. Dlatego to, że ten teren wrócił do mieszkańców Nysy i pracuje dla mieszkańców Nysy, jest też w kategoriach symbolicznych dowodem na to, że można się rozwijać, tylko trzeba dużo odwagi. Tego nam, myślę, i mnie nie brakuje. Natomiast trzecia sprawa to już to, na co czekają, myślę, mieszkańcy od wielu, wielu lat i doczekają się wreszcie, to jest hala sportowa, widowiskowo-sportowa. Inwestycja niezwykle potrzebna, która też moim zdaniem spełnia ambicje, aspiracje Nysan. Za rok, daj Boże, za rok, być może za 2 lata nasi siatkarze, bo grają wyśmienicie, awansują do Plus Ligi i wtedy ta hala będzie spełniała wszelkie wymogi techniczne i będzie mogła gościć najlepsze drużyny z tego kraju.
Udało się spełnić wszystkie założenia tego pierwszego półrocza, czy są jednak jakieś projekty, których z różnych powodów nie udało się zrealizować?
Czy ja mam ambitny plan, aby wszystko, o czym mówiłem w kampanii, zrealizować. Tym ostatnim elementem będzie pomnik Piłsudskiego na rynku, to już taka kropka nad i. Natomiast, tak mówiąc bardziej poważnie, na pewno mieszkania. Chciałbym, żeby mieszkania, które będziemy budować wspólnie z BGK, zaczniemy je budować w roku przyszłym i również chcemy budować własne mieszkania komunalne, aby mieszkania były dane do użytku również w 2018 roku. Chciałbym spiąć wszystko to, co robimy, to, co obiecałem, to, co realizujemy wspólnie z większością radnych, bo tutaj też warto wspomnieć, że sam niewiele bym zrobił, muszę mieć poparcie w Radzie, to poparcie jest mocne i myślę, że takie też będzie do końca kadencji. Myślę, że uda się wiele, no też jest trochę, myślę, uwag ze strony mieszkańców na temat spraw bieżących, typu porządek w mieście, bo tutaj faktycznie mogło być lepiej, ale nad tym też pracujemy.
Ostatnio powstała długo zapowiadana niemal od roku Agencja Rozwoju Nysy. Czy te plany w ciągu roku uległy jakiejś zmianie? Przypomnijmy, czym ta spółka ma się zajmować.
Agencja Rozwoju Nysy to przedsiębiorczość, turystyka i sport, w taki trójpak. Natomiast agencja w roku przyszłym również rozpocznie wiele bardzo dobrych inwestycji. To są inwestycje polegające na budowie mieszkań komunalnych, to będą inwestycje sportowe, inwestycje turystyczne. Takim sztandarowym przykładem może być kąpielisko miejskie, które w przyszłym roku będzie remontowane, modernizowane. To będzie miejsce z prawdziwego zdarzenia i myślę, że wreszcie mieszkańcy Nysy nie będą musieli jeździć na pływanie czy kąpieliska do Głuchołaz czy do Paczkowa. To jest, myślę, bardzo potrzebne. Będzie to śliczne miejsce, to będzie zachęcało do wypoczynku całymi rodzinami.
Tutaj wspominaliśmy o inwestycjach, o terenie po FSD. Czołowi politycy Platformy Obywatelskiej z Bogusławem Wierdakiem i posłem Rajmundem Millerem zarzucają panu, że nie zbroi pan strefy ekonomicznej, pomimo tego, że są przyznane pieniądze. Natomiast gmina tutaj tę część tego strumienia zamierza skierować na FSD.
Znaczy ja myślę, że ci, o których pan wspomniał, zapętlili się w swoich uwagach, bo fakty są takie, że na strefę ekonomiczną nie mogą wejść w obecnym stanie duzi przedsiębiorcy. Jeżeli Nysa skorzystałaby ze zbrojenia w ramach środków z RPO, czyli pieniędzy, które są pieniędzmi unijnymi, są obostrzenia, które polegają na tym, że nie mogą tam wejść duzi przedsiębiorcy. A duży przedsiębiorca to jest ten, na którego Nysa czeka i to jest o tyle jeszcze absurdalne, że jeżeli jest firma, przypuśćmy niemiecka, która ma siedzibę w Niemczech i tam zatrudnia 300 osób i zatrudniając w Nysie chociażby jednego, już jest dużą firmą, bo liczymy całość zatrudnienia w całej firmie, jeżeli chodzi o cały świat. To nas mocno ogranicza, tego z premedytacją nie chcemy tego zbroić z tego względu, że liczymy, bo jesteśmy w bazie zasobów rządowych. Jeżeli wejdzie inwestor na miarę Mercedesa, bo też na takich właśnie liczymy, to wówczas zbrojenie tego terenu spada na rząd i taką deklarację od rządu oczywiście mamy, z Ministerstwa Rozwoju Regionalnego i wiemy, że w przypadku tak podobnie jak Jawora, to Skarb Państwa zbroi te tereny, nie gmina.
Właśnie, tutaj wspomina pan, że czekamy na tego dużego inwestora. Czy się doczekamy?
Myślę, że tak. Na dzisiaj nasz teren na FSO w ciągu 2-3 lat, jestem przekonany, bo już tak się dzieje, to jest około 400 miejsc pracy. Do tego dodając centrum mandatowe, to jest około 150 miejsc pracy, do tego spodziewaną budowę galerii, kolejne kilkaset miejsc pracy i kilkanaście innych jeszcze inwestycji, to daje nam około 1200-300 miejsc pracy. W moim przekonaniu na dzisiaj to w zupełności dla Nysy wystarczy, natomiast jeżeli mówimy o rozwoju Nysy, to wówczas odblokowanie strefy ekonomicznej jest na pewno bardzo potrzebne, a tutaj duży inwestor przy wsparciu rządowym jak najbardziej. My się skupiamy na tym, co jest dla nas realne i najbardziej korzystne na dzisiaj.
A propos tych spraw realnych, wspominał pan też podczas kampanii wyborczej, że będą dość duże plany modernizacji Urzędu Miejskiego, tak zwane przestrzenie open space. Wszystko to można znaleźć, ale w gmachu naprzeciwko u starosty.
Tak, tak.
Powiem w ten sposób. Do tego na pewno dojdzie, natomiast najpierw też musimy zacząć budować, bo budujemy to bardzo powoli, standardy obsługi klienta, bo tu jednak sama przestrzeń open space niewiele daje, jeżeli ta usługa klienta kuleje, a jeszcze kuleje. No niestety muszę to przyznać, jeszcze nie jesteśmy na najwyższym poziomie, jeżeli chodzi o usługę klienta. W dalszym ciągu to jest petent interes, a nie klient. Ta mentalność w podejściu też się powoli zmienia, natomiast przestrzeń otwarta ma się pojawić z całą pewnością, jeżeli nie w 2018 roku, to w 2019 roku, taki jest plan. Natomiast to musi być stopniowo. Musimy najpierw przygotować naszych pracowników do tego, że ta przestrzeń to nie tylko przestrzeń techniczna, ale również cały system, styl i filozofia obsługi mieszkańców.
Dość głośno mówi się także o strefie płatnego parkowania. Wciąż tam się pojawiają różne zmiany, pomysły, a to jakaś ulica może wejdzie, a to jakaś odpadnie. 15 minut darmowego parkowania. Tymczasem podobno ta strefa ma z Nysy ostatecznie zniknąć.
Tak, ja jestem zwolennikiem tego, żeby od tej umowy odstąpić, ale nie możemy tego zrobić, bo jest tak skonstruowana i niestety została zawarta miesiąc przed wyborami, także nie miałem już wpływu na to, żeby ją zmienić. Jest dla gminy, tak to uznaję, skrajnie niekorzystna, bo jeżeli zerwiemy umowę, to musimy płacić do końca te przychody spodziewane, które z tego tytułu firma by miała, firma prywatna. Natomiast jeżeli dojdzie do końca umowy, to jest kwestia jeszcze 2 lat, bo w 2018 roku będzie koniec umowy między gminą a operatorem strefy. Wówczas, bo też jesteśmy już po rozmowach z panem starostą, chcielibyśmy, aby ta strefa była zarządzana przez jedną ze spółek komunalnych. I myślę, że będzie wtedy o wiele szybciej, przyjemniej i mniej boleśnie dla mieszkańców, będzie mniej chaosu z całą pewnością, bo teraz musimy uzgadniać wszystko z operatorem prywatnym. Są różne uchwały radnych, które niejako obligują nas do zmiany, do negocjacji umów, stąd też takie wrażenie chaosu i nieporządku. Natomiast za 2 lata, to gwarantuję, wszystko się uspokoi, będzie policzalne, korzystne i na pewno bardzo przejrzyste.
W sensie strefa w jakiejś formie będzie, tak?
Myślę, że tak, chociaż Śródmieście będzie ze strefy wyłączone z tego względu, że remontowanie Śródmieścia, czyli ulicy Kolejowej, Wrocławskiej, Rynku i Celnej, wymusza na nas to, aby przez 5 lat po zakończeniu remontu nie korzystać inaczej, żeby nie mieć pożytków finansowych z tych terenów, które zostały objęte remontem. Czyli tak naprawdę to oznacza, że w centrum nie będzie stref parkowania płatnych. Oczywiście pewnie będzie w galerii na rynku, która jest budowana i tam pewnie płatności będą, to jest prywatna inwestycja, natomiast to, co jest realizowane przez gminę, tutaj nie będzie parkowania płatnego, będą parkingi typu zaparkuj i jedź do centrum miasta i tam też starać się będziemy, żeby to było bezpłatne, natomiast ulice przy Śródmieściu pewnie będziemy chcieli objąć strefą parkowania płatną strefą, dlatego że też taka jest potrzeba i wola starosty. To nie możemy też wprowadzać chaosu, że część ulic powiatowych jest z parkomatem, część gminnych nie, bo to jeszcze, myślę, bardziej zdenerwuje mieszkańców. Musi być system jednolity, przejrzysty i łatwy do odczytania.
Sporo kontrowersji pojawiło się po ostatnich dużych imprezach plenerowych w Nysie, tych letnich imprezach, Pożegnanie Lata czy Dni Nysy. Sporo mieszkańców narzekało, że nie wygląda to tak, jak powinno wyglądać. Frekwencja pozostawiała wiele do życzenia. Tutaj też miały być jakieś zmiany, czy gmina już nad tym pracuje?
Tak, z całą pewnością na Dni Nysy wrócimy do koncepcji bezpłatnych wejść. To jest podstawa. Natomiast pożegnania lata również myślę, że tym, co zablokowało większy dostęp mieszkańców, to był jednak koszt biletu. Niewielki, bo w przypadku Dni Nysy 5 zł, w przypadku pożegnania lata 10 zł, z tego co pamiętam, natomiast okazało się, że czy 20 zł, natomiast okazało się w praktyce, że mieszkańcy chodzą tam, gdzie są wejścia bezpłatne, dlatego do tej formuły wracamy, do bezpłatnych wejść na tego typu imprezy i one w przyszłym roku również będą. Będą i Dni Nysy, i Pożegnanie Lata, natomiast będzie inna formuła. Będą to już wejścia bezpłatne i też tutaj sobie z tym poradzimy. Nauczymy się też na błędach.
Czy jest szansa na Sylwestra Miejskiego na rynku solnym?
Bardzo bym chciał. Myślę, że w tym roku to się nie uda, natomiast też jest plan modernizacji rynku solnego, bo tam jest część starosty, część jest nasza. Jeszcze teraz starosta przejął kościół <clears throat> w użyczenie i też tym terenem zarządza. Natomiast plan jest taki, aby w roku przyszłym wspólnie urządzić Sylwestra. W tym miejscu niezwykle urokliwym, myślę, że jednym z najładniejszych w całym mieście.
To jakie plany na najbliższe 2 lata?
Przyspieszenie. Ja jestem zwolennikiem bardzo odważnych działań i bardzo szybkich. Chciałbym, żeby to, co planujemy, czyli budowy mieszkań głównie, czyli ściąganie inwestorów, budowa hal na FSO, remont całego śródmieścia, również taka polityka ukierunkowana na jakość życia, czyli tu mówię o wspieraniu dzietności, inwestycje w przedszkolach, w szkołach. Będzie się sporo działo. Myślę, że te 2 lata kolejne będą jeszcze mocniejsze, jeszcze bardziej ambitne niż te, które minęły.
To dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.